Halo, halo, witam wszystkich na kanale Lolo Palma. Dzisiaj mamy sobota, szósty dzień kwietnia i będzie niecodzienny odcinek. Bo będzie odcinek nie o moim ogrodzie, a będzie odcinek o nasadzeniu pięknego skwerku w mojej wsi, centrum wsi. Także bardzo fajny, nietypowy odcinek. Krótki, bo pokażę Wam, tutaj są rośliny, które zakupiłem do posadzenia i od siebie jako sołtys na wieś kiedyś obiecałem, że będą rosły palmy w Księginicach, więc oto idą dwa feniksy i idzie Waszyngtonia robusta. Te trzy palmy będą wsadzone, ta będzie na środku, te po bokach, a wokół nich będzie się kręciła cała ta karuzela. Będą dziewczyny z koła gospodyń wiejskich, żony Księginic i one ładnie to ułożą. Także nie przeciągam, bo wróciłem z pracy i za chwilę ładuję do bagażnika i jadę to zawieźć. Jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, zanim pójdę, załaduję to wszystko. Mamy dwóch nowych mieszkańców dzisiaj, a mianowicie dwa pieski. Jedna z mieszkanek do mnie zadzwoniła, że w rowie leżą pieski. Powiedzcie mi, jakim to trzeba być skur czy bykiem, żeby takie maluchy dwa wyrzucić do rowu. No co, no powiedziałem, proszę przywieźć do mnie i zobaczymy, co z nimi zrobimy. No ja mam trójkę swoich, więc mało <laughs> prawdopodobne, ale fajne, niczego się nie boją. Nie wiem, czy to pieski, czy suczki. A, piesek, na pewno jeden piesek, a druga też piesek, czyli dwa pieski. No co, psiunki, ale z was fajne łobuzy. Dobra, dzisiaj dzień sadzenia. Łobuzy na razie są u nas w domu. Trzeba będzie pewnie zgłosić do tozu i pomyśleć, co z nimi zrobić. Dobra, przebieram się i działam. No i dobra, posłuchajcie, jestem na miejscu. Kwiatki, troszeczkę tych kwiatków już większość przywiozłem. Więc tak to wygląda. Tutaj była bardzo twarda ziemia, bo tu kiedyś była droga. No, została załatwiona koparka. Wybrała 40 cm ziemi, został nawieziony fajny, można powiedzieć, torf. Jest to ziemia z przetworzonych liści. No, z taką ziemią też normalną, tak? Liście, trawa zgniła, to się wszystko przetworzyło, to jest piękna ziemia. Tutaj jeszcze jedna z mieszkanek też się budują teraz, więc dali taką nawierzchnią warstwę. No i co, jadę po dalej roślin i za chwilę zaczynamy. Kurczę, jak głodny jak... No i słuchajcie, mamy wpół do 17. Ekipa się zjawiła, niebieskie koszulki to żony Księginic. Są dzieci, są starsze osoby, sadzimy, działamy. Ładnie wyrównaliśmy to wszystko. Za chwilę ładnie wygrabimy. Rozmierzymy sobie rośliny albo włókninę rozścielimy i będziemy po prostu robić nasadzenia. Dalszy ciąg. No i słuchajcie, ładnie żeśmy pili włókninę, ładnie żeśmy porozstawiali rośliny i No i pijemy sobie piwko i się fajnie, fajnie bawimy. No i przede wszystkim czekamy na efekt końcowy i się zastanawiamy, czy kora, czy kamień. To jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No i dobra, słuchajcie, mamy godzinę 18:30, 2,5 godziny, 10 osób. Zrobiliśmy fajny, fajny skwerek. Oczywiście on nie jest skończony, bo tutaj będzie nawieziony kamień. Będą obrzeża zrobione, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj idziemy napić się jeszcze piwka do sołtysa pod palmy, prawdziwe duże. Mamy Feniksa, mamy w Waszyngtonie i mamy tam drugiego Feniksa wkopane. Tutaj ładnie wysypiemy kamyczkiem i w następnym odcinku dam Wam efekt końcowy. Także do zobaczenia za chwilę.
No i dobra, słuchajcie, mamy dzisiaj 7 kwietnia, czyli niedziela. Wczoraj już nie nagrywałem ostatniego kadru. Z ekipą żeśmy sobie popiwkowali troszeczkę. A dzisiaj zobaczcie, małe szczeniaki, jak sobie słodko śpią. Jeden i drugi. Wstały od rana, zaczęły wariować, zmęczyły się. No i nasza Tusia chora niestety. Tak, to już też ją znacie z innych odcinków. Sobie leży. Także dziękuję za obejrzenie. Jeszcze tak tylko przez okno zerkniemy sobie. Aj, z kwiatami, z roślinami, ze zwierzętami jest taki bałagan w domu. No niestety muszę się z tym pogodzić. No i okno też widać od deszczu zachlapane. Także pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i co dzisiaj? Trzeba iść zagłosować. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.